A w tym odcinku, jak mówiłem, gdzieś tam wspominałem wcześniej, jakiś czas temu obrabowaliśmy H T C Polska, stąd mamy dużo dziwnych rzeczy, o których nawet istnieniu nie wiedziałem wcześniej, więc w tym odcinku postaram się Wam pokazać najciekawsze z nich, a potem Wy zadecydujecie, z którymi zrobić jakiś dłuższy i ciekawszy materiał. Zapraszam do odcinka. Na pierwszy rzut idą telefony, bo dostaliśmy ich ponad sto sztuk.
Ile?
Telefony, tablety, jak widzicie, Nexus. No jest w tego ciul. E, dajcie znać, jakie telefony H T C byście chcieli zobaczyć, to wtedy sprawdzimy, czy one tutaj są i będziemy patrzeć, e, co mamy, ale to jest jakby mniej ciekawe, bardziej ciekawą, ciekawymi sprzętami. To naprawdę waży sporo. E, bardziej ciekawymi sprzętami są chociażby te healthboxy od H T C, tutaj we współpracy z Armor Gearem. No i właśnie, dajcie znać, czy widzieliście o czymś takim. Ja osobiście nie wiedziałem o istnieniu czegoś takiego. I teraz co to zawiera? To jest w sumie coś, co później dla Xiaomi dobrze wyszło, bo to jest taki system, który ma dbać o, nas, o naszą, nie wiem, fitness i tak dalej, tak? Bo mamy tutaj opaskę, która będzie mierzyć nam kroki i tak dalej. Mamy tutaj wagę, która będzie nam nas ważyła i tutaj mamy jedną fabrycznie zapakowaną. Zobaczcie, to jest w ogóle też rarytasik, że jeszcze to nie było otwierane. Mamy wagę oczywiście, która nas waży, tak jak już mówiłem, mamy opaskę, która mierzy kroki i aktywność i w ogóle i mamy taką opaskę jeszcze na czoło, ona chyba mierzy B M I i tak dalej. E, więc taka ciekawostka. Tu mamy tą rozpakowaną, więc Wam pokażę, jak to wygląda bez wagi. Do tego oczywiście aplikacja, która to będzie wszystko zliczać. O, tutaj tak jak mówiłem, nie ma... O, nie ma tego... O, jest, dobra, bo to jest, to jest ten system, który Wam mówiłem na czoło. On powinien być ogólnie tutaj. Do zegarka opaska i tutaj sam, sama zegarek, opaska, nie wiem jak to do końca nazwać. Ona ma też taki wyświetlaczyk nieduży i tutaj też jakieś chyba papiery, tak, papiery, więc nic interesującego w tym momencie nas. E, pokazuję to jako ciekawostkę. Dajcie znać, czy chcielibyście o tym widzieć jakiś większy odcinek, albo żebym coś tam z tym testował. Tak jak mówiłem, tutaj nie ma wagi, ale mamy drugą jednostkę, która jest z wagą, jest stuprocentowo jakby pełna. Apka, tak. O, to mierzy heart rate, tak jak widzicie. Jest opisane, co robi co. A tutaj właśnie apka. No ja osobiście nie widziałem o istnieniu czegoś takiego, dopiero po konfiskacji od H T C <laughs> się dowiedziałem, więc takie zestawy, taki zestaw pełen mamy jeden, ale, e, ale zegarki są dwa, więc ciekawy temat. Kolejnym pudełkiem, takim dziwnym, i tutaj będzie dużo fajnych rzeczy, bo tak, no znowu mamy jakiś tablet, tak, mamy Nexusa.
Mamy jakiś głośnik, czy jakiś głośnik, no mamy głośnik od firmy H T C ogólnie. Ja też chcę przypomnieć, że H T C tam w, w latach dwa tysiące trzynaście, chyba piętnaście, jakoś tak, miała współpracę z Beatsami. I oni też jakby się szczycili tym, że głośniki, które mają w swoich telefonach, są Beatsa, często dodawali słuchawki Beatsa, które też zresztą gdzieś tam jakby mamy. Smyczki, to co Wam mówiłem, no to jest dla mnie zagadką, jeszcze tego nie rozszyfrowałem, bo mamy taką mniejszą, mamy taką większą i to jest, no rozumiem, że do czegoś ruchowego ogólnie, ale co tu się przykręcało, jak może widzieliście to albo macie patenty, bo jakby H T C też nam nie wytłumaczyło tego. Jestem mocno ciekaw, do czego to służy. Tak jak mówię, mamy jeszcze większą. Racket Handle, Vive Track, Vive Tracker, czyli rozumiem, że to jest do V R-ów ogólnie, ale co mam się wkręca, nie wiem, wkręca się chyba tutaj. Więc tak, mamy coś takiego, mamy te smyczki, smyczki na razie wyrzucamy. I to jest na przykład duża ciekawostka, o której ja też nie wiedziałem istnieniu, a wydaje mi się fajną rzeczą. I są to y, kamery. Jak widzicie, mamy cztery, pięć sztuk tak naprawdę i z czego jedna jest fabrycznie zapakowana w tym swoim y, systemie. I to jest kamera sportowa, którą możecie nagrywać pod wodą, nad wodą, obok wody i gdziekolwiek chcecie, na nartach i tak dalej. Wygląda jak taki peryskopik. Do niej też były różne akcesoria. Ona jest też wodoodporna, tak jak wspomniałem. Możecie ją zamontować na inne statywy. Ma też tutaj jakby wejście na kartę S D, micro S D, oczywiście też z tym. No i port na ładowanie. I wszystko niestety na micro U S B, więc ciężej już z kablami, aczkolwiek jeszcze ich sporo mamy, więc będziemy też na pewno testować. To mnie bardzo interesuje, jak to działa i w jakiej jakości nagrywa. Widziałem jakieś filmiki na YouTubie i tak dalej, aczkolwiek no chciałbym zobaczyć, jak to wygląda w prawdziwym życiu, więc na pewno fajna rzecz i myślę, że z tym na pewno odcinek jakiś powstanie, ale dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Kolejne telefony. Tego naprawdę jest w bród. Stój. To jest dosyć ciekawe. To jest taki H T C Mini Plus ogólnie. I to jest taki telefon stacjonarny, który przedłuża Wam komórkę, w sensie, że nie musicie komórki nosić w, w domu, bo możecie po prostu nosić to.
What?
Takie trochę głupie. Poza tym, jak dobrze rozumiem, a tak, to może też służyć jako pilot do telewizora, więc to taka jeszcze, jeszcze jakby ciekawostka, więc nie musicie brać telefonu, jak gdzieś leży, bo możecie pilotem do telewizora odebrać swój telefon, więc takie ciekawe, ciekawe rzeczy. Tu mamy też jakby nowy, nie, nieotwierany nigdy zestaw taki do noszenia tej kamerki. Mamy lokalizator od H T C, też nowy, nigdy nie otwierany, ale właśnie tu się będą działy perełeczki, bo zobaczcie, H T C U jedenaście, nowy, fabrycznie zapakowany w folii.
H T C Play i tak samo nowy, fabrycznie zapakowany w folii i kolejny H T C U jedenaście, więc na pewno jedną U jedenaście chyba zrobimy unboxing i zobaczymy, jak to wyglądało kiedyś, jak to prezentuje się dzisiaj. Kolejny telefon. O, i to jest ciekawostka w ogóle. O tym telefonie też myślę, że warto zrobić dłuższy odcinek. Nie wiem, czy kojarzycie ten telefon, może ktoś go z Was miał. Tutaj po tyle e, można zaobserwować, że to jest telefon, który nagrywał i robił zdjęcia w trzy D. Były dwa, dwie matryce, dwa obiektywy, które po prostu robiły nam zdjęcie albo jednym i było to zdjęcie w dwa D, albo w trzy D i łączyło to w taki trójwymiarowy, mm, trójwymiarowy obraz. Ja pamiętam, mój znajomy kiedyś jeszcze, jak mieszkałem w Wielkiej Brytanii, miał go i tu przełącznik macie dwa D, trzy D. I pamiętam, że on zrobił na mnie mega, mega fajne wrażenie, jak te zdjęcia i te filmiki wyglądały. Ja w ogóle jestem fanem trzy D i, i ja nie zgadzam się z tym, że to była słaba technologia. Ja po prostu ją lubiłem. Dlatego ten telefon też uważam za naprawdę fajny i myślę, że trzeba będzie zrobić o nim materiał. Dobra, trzeci kartonik to takie w sumie pierdółki. No tak jak już wcześniej widzieliście, ta łopatka do H T C Vive, jakaś koszulka H T C, bluza, e, wspomniane wcześniej słuchawki Beatsa, bo w te, tych czasach, e, tak jak mówiłem, H T C z Beatsem miało umowę i... O, kolejna kamerka. I współpracowali, dwa lokalizatory jeszcze, kolejny głośnik. Co my tu mamy? Tu coś jeszcze mamy. A, o Jezu. Tu mamy, proszę Was, taki, e, to się nazywało H T C Media Link i to był taki Smart T V jakby i to też jakby mogliśmy rzucać z telefonu obraz szybciej na telewizor. To było takie ułatwienie, więc mamy też tego dwie sztuki, widzę, o, tak jakby ktoś, jakby ktoś pytał. O, jeszcze jedna kamerka się znalazła. No i to jest dosyć fajne, bo mamy też takie dwa zestawy. To są pokrowce na telefony, które nie są wodoodporne, a chcemy na przykład zabrać je na basen czy coś, więc zobaczcie, mogliśmy je sobie w taki um, case etui wrzucić i wtedy telefon stawał się wodoodporny. E, ale najciekawsze zostawiłem sobie na koniec. No i tak jak wspomniałem, najciekawsze oczywiście na koniec, to zrobiło na mnie największe wrażenie. A co to jest? Już Wam pokazuję. To jest też widać, że to wersja jakaś prasowa i w ogóle jakieś tutaj zdjęcie też widać, że wydrukowane e, i wrzucone, żeby można było pokazać, co to jest. Ja Wam już pokazuję, a rzecz jest naprawdę nie byle jaka. Tu jeszcze co my mamy? Kable, jakieś etui, ble, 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 słuchawki, ble, ble, ble. Mało nas to interesuje. O tak, może odsuniemy. Tu tutaj zobaczcie, to jest, kurde, no nie wiem jak to nazwać, telefono, palm, topo, cokolwiek. Mamy urządzenie tego typu, które jest zamknięte, jak widzicie. Natomiast fajną rzeczą jest tutaj, że zobaczcie, klawiatura jest w ogóle oddzielna, tu mamy wyświetlacz i albo korzystamy sobie w ten sposób, powiedzmy, albo Możemy zrobić sobie taki ala laptopo, notebooko, nie wiem jak to nazwać dokładnie. E, więc też coś fajnego, e, coś czego nie widziałem gdzieś tam wcześniej nigdy. E, a no kurde, podoba mi się, no podoba mi się. E, jest też wyjście W G A, więc można to było podłączyć do jakiegoś monitora. No nie, nie jest to teraz naładowane, więc nie włączę Wam, nie pokażę, natomiast jakby dajcie znać, czy właśnie nie zrobić z tego jakichś dłuższych odcinków, właśnie wtedy byśmy to wszystko poładowali i pobawili się tym. szesnaście giga pamięci pokazuje, więc też całe, całe mnóstwo, trzy megapiksel kamera, więc no grubo, grubo. Mamy przycisk Home, więc no mówię, to będzie coś takiego, też przednia kamera widzę jest, będzie coś takiego a la palm top notebook. Dajcie znać, czy w ogóle widzieliście o czymś takim i czy chcielibyście, tak jak mówię, widzieć taki dłuższy odcinek o tego typu urządzeniu. I tu warto dodać, że poza tymi rzeczami H T C, które Wam pokazałem, to też zgarnęliśmy, zobaczcie, cały taki ekspozytor, kiosk wraz z sześcioma parami okularów H T C Vive, więc naprawdę łup był konkretny. W ogóle to chyba trzeba będzie zrobić całe stanowisko jakby poświęcone H T C i tym telefonom i tak dalej. A bo w ogóle cały ten system macie u nas w Muzeum Gier i Technologii w Białymstoku, gdzie możecie oczywiście z tego sobie pokorzystać.